Oh, written in the stars, a million miles away, a message to the main. Oh, the seasons come and go, but I will never change, and I'm on my way. Let's go! Yeah, you're listening now.
Siema.
Siema.
Cześć.
Ja miałem pierwszy.
No dobra.
<laughs> Cześć, tu Gil trzy sześć.
Śnieżek kropka p l.
No i kret. Siema.
No i kret.
No ja.
No.
O Jezu.
Specjalnie oddzieliliśmy ten odcinek, ponieważ w tym odcinku będziemy oddalać się od domu i szukać jakiegoś miejsca na pierwsze dni.
No.
Ja jestem akurat za granicą, znaczy na, wyje-, na ten, daleko, a zaraz do was wrócę, jak się tylko dowiem, w którą stronę mam iść.
Mhm. Ja wracam tam do domku.
No nie wiem.
<clears throat>
Idę na wyczucie. Mam bardzo dużo jedzenia. trzynaście schabów, sześć wołowiny i jednego kurczaka.
O Jezu.
Bardzo dużo.
Mhm. A ja kopię węgiel. Mhm.
Ja z...
To wy się tam już zwijajcie z rzeczami, ja jak przyjdę, to wybierzemy tam jakiś kierunek.
Dobra.
Będziemy szli gdzie.
W sumie, w sumie tutaj są fajne góry.
No, góry są fajne, ale drzew nie ma.
No, dobra.
Drzewo jest najważniejsze w dzisiejszych czasach.
<clears throat> Dobra, teraz tylko gdzie iść? Tutaj.
O, jabłko mi dropło.
Jezus!
O, i sam.
Boże, prawie bym się zabił.
No i właśnie też między innymi dlatego nie chcę w góry, w górach mieszkać.
Mhm.
Bo idziesz niby znasz drogę, a tam nagle y, i spadasz. O, widzę domek.
Tylko że ja byłem w...
Wziąć te dynie, co tutaj są, czy...
No weź, weź, weź.
Tak, weź, weź.
Czym się je najszybciej? Ja toporem.
Rozwala?
Siekierą. Chyba.
Siekierą. Zobaczę. No siekierą, masz rację. Zrobimy sobie jack-o'-lanterny, żeby endermany nie podchodziły.
Okej.
Dobra, gdzie jesteście?
Czy to trzeba na głowę założyć?
Bo ja czekam przed tym. Przed...
Na głowę i Jack-o'-lantern też, też i, i wystarcza.
Ja czekam przed domem. Na górze.
Jezu. No, trochę, trochę słabo w górach mieszkać.
A no.
Mhm.
Ale fajnie jest z dynią założoną na głowie, fajne te. Tak jakbyś patrzył przez okulary.
Przez dynię.
Widzicie to. <laughs> Widzę już go. Idzie. <laughs>
<laughs> Idę.
Daj mi dynię.
To co, idziemy stąd, nie?
Daj mi jedną.
Ła, spadłem. Masz dynię.
<laughs>
Załóż dynię.
Ale fajne. <laughs>
Ty też załóż dynię.
Aha.
Ha, ha, ha.
<laughs>
Aha, aha.
Dobra.
Dobra, ja to zdejmuję.
No.
Koniec.
Ja też raczej.
Idziemy tam, tam widziałem duży las, tam z kolei bagna.
To chodźmy. <laughs> Zebrałeś wszystko, kret?
No tak, tak, wszystko.
Dobra.
W którą stronę idziemy? Do lasu czy na bagna? Czy na ocean? Można łódki wziąć i ocean przepłynąć, ale to by było denerwujące.
Potem po co? Chodź. Dobra.
Do lasu.
Dobra, to chodźcie.
No.
Mhm.
To tędy. Tędy. Śnieg. This way.
Okej, sorry.
Hmm. Ktoś jakby coś był głodny, to mówcie mi, ja mam dużo jedzenia.
Mhm.
Nie, mam jeszcze jednego.
I jeszcze upiec trochę.
Ja mam jednego stejka właśnie.
Jest las.
Stejki miam.
A tam chyba jest dżungla.
O, fajna polana, możemy ten, możemy tutaj chyba, możemy tutaj pozbierać z tej trawy ten, nasiona.
Nie! Jezu, jakie to jest.
Nie, dużo trawy jest. Tam jest dżungla.
Ja mam parę.
Idziemy do dżungli?
A gdzie jest?
No, dobra.
No.
A, bez kitu, widzę już. To znaczy chunk się ładuje.
Nie, może do dżungli to trochę...
No czemu nie?
Przejdziemy przez nią tylko może.
No.
Może coś tam fajnego będzie. Krecie, co ty tak z tyłu zostałeś?
No właśnie, zlagowało mi się, ale już jest.
Możemy zrobić tak jak... A, nie wiem, czy wy wiecie, ale domek ja bym mógł zrobić.
Ale fajne miejsce.
Wow, no, no, ładnie.
O, krowki.
O lol. O, tutaj możemy, tutaj możemy.
<clears throat> Jakbyśmy pozbierali dużo materiałów, to...
Tutaj nie ma zbytnio się gdzie wkopać.
To...
Tutaj trzeba by było domek z materiałów zrobić.
O, Enderman.
Chodźcie na niego wszyscy. Albo dobra.
Dynia na głowę!
Bez kitu. <laughs>
No, nie tepaj się.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? A, tu jest. Chodź.
Popatrzcie się na niego.
Boisz się nas? Boisz się nas?
O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu.
Padł.
Dobrze.
Bardzo dobrze. Zabijamy krowy.
Miałbym się jakby was zabić.
O, krówki! Ale tego. Poleciało. Cztery.
Bo z dwóch wziąłeś chyba.
Nie. <laughs> No może tak.
Taka mała dżungielka, mi się wydaje.
Dżungielka.
<laughs>
<laughs> Nie, jednak duża.
Mała dżungla.
Duża, ale nie jest wysoka. O, człeniu. Zobacz, to jest ten.
Czy teraz się robi?
O nie, no.
O, tam o jeszcze, lol.
Flagę złapałem, kurde.
O, przecież teraz fajnie ta góra wygląda z jednym drzewem, tak.
A mi się... No.
To ktoś kiedyś powiedział
O.
Nawiedzona góra.
epicko. O, trochę podobnie.
No nie.
Dużo mają oczy, pamiętaj.
Mhm.
No i wszamałem sobie połowę steak. Nie ma czasu.
Ale u kreta coś...
To...
Gdzie jesteście? Ja was zgubiłem.
Pisz coś u kogoś. Dobra, już nic.
No.
Eee...
Ale ciąg się lag...
Idź na...
O, dobra.
Tam jest zachód, to tam jest... Idź na północ.
Ale kret nie rozróżnia.
No.
<laughs>
To pod ziemią nie pogubi.
Gdzie?
Idziemy stepem, czy tutaj w środku dżungli? Czy tutaj po boku? To ty idź, ej, ty idź śnieg po lewej, ja idę środkiem dżungli.
Idziemy na... Nie chcę. Ja chcę ocelota znaleźć, zabić. Nie, w sumie. O, są kury.
To jest...
Kury, to jedzenie będzie.
Kury to takie te. W sumie to na hita.
A się... Jak się upiecze? Na hita. Dobra, chodź.
Mhm. Na jedno jebnięcie mieczem.
Na skilla padają. <laughs>
O jeden raz za dużo.
Jum.
Świnie.
O, jest. Kolejna kura.
Chodźcie tu, tłuste prosiaki. Który macie level?
Ja mam szósty.
Zero.
Ja piąty.
A ja zerowy.
A ja mam szósty.
<laughs> Bo ja się...
Bo ty nikogo nie, nie zabijałeś. O, następne dynie. Zbierać je?
Tak.
Dobra, pozbieram. Ej, znowu się ciemno robi. Ty, ja nie nastawiłem stopera, nie wiadomo o której zaczęliśmy.
Mm.
Może za...
Nie masz tam podglądu nigdzie, ile się nagrywa?
Nie.
<clears throat> No nie.
To kurde, źle. Trzeba na wyczucie. To może teraz skończymy i trzeci odcinek będzie podróż ciąg dalszy.
Zaraz. No, może tak być.
Mhm.
Jak się gdzieś się spotkamy.
Dobra.
O Jezu. Bym się zabił.
No, może już.
Tam gdzie... Dobra. To co, kończymy, bo ja zombiaka już widzę, to już coś chyba
Tak.
Dobra.
źle. No. To był koniec odcinka. Który to odcinek już jest?
Drugi, bo był... No taki wiecie.
Drugiego, bo były dwa pierwsze, jeden A, jeden B. Zapraszamy na odcinek trzeci, w którym może w końcu znajdziemy jakieś dobre miejsce na dom.
Mhm. No.
Na razie.
Nara.
No, cześć.